Sura 71. Noe. W imię Boga miłosiernego, miłościwego. Zaprawdę wysłaliśmy Noego do jego ludu. Ostrzegaj swój lud, zanim przyjdzie do niego kara bolesna. On powiedział: O ludu mój, jestem dla was jawnie ostrzegającym. Czcijcie Boga, bójcie się Go i słuchajcie mnie. On przebaczy wam wasze grzechy i da wam zwłokę do ustalonego czasu. Kiedy bowiem nadejdzie czas Boga, to nie będzie już zwłoki. Gdybyście to wiedzieli. On powiedział: Panie mój, wzywałem swój lud nocą i dniem, ale moje wezwanie jedynie zwiększyło ich oddalenie. I za każdym razem, gdy wzywałem ich, abyś im przebaczył, oni wkładali palce w uszy, zakrywali twarze szatami i zacinali się w uporze oraz hardzieli w dumie. Potem wzywałem ich głośno, potem mówiłem im jawnie i rozmawiałem z nimi w tajemnicy. I mówiłem: proście o przebaczenie waszego Pana, On bowiem jest przebaczający. On sprawi, że niebo ześle wam deszcz obfity i zapewni wam majątki oraz synów i obdarzy was ogrodami i obdarzy was rzekami. Dlaczego nie pokładacie nadziei w życzliwości Boga? On stworzył was fazami. Czy nie widzicie, jak Bóg stworzył 7 niebios, jedno nad drugim? I umieścił księżyc w nich jako światło, a słońce uczynił lampą. I Bóg dał wam wzrosnąć z ziemi niczym roślinom. Potem sprowadzi was do niej i ponownie was wyprowadzi. Bóg uczynił dla was ziemię kobiercem, abyście chodzili po niej szerokimi drogami. Noe powiedział: Panie mój, oni mnie nie posłuchali i poszli za tym, którego bogactwo i dzieci tylko powiększają jego stratę. Oni uknuli wielki podstęp i powiedzieli: nie zostawiajcie waszych bóstw, nie zostawiajcie Ładda ani Suła, ani Jaghuta, ani Jauka, ani Nasra. Oni wprowadzili w błąd już wielu i nie zwiększaj niesprawiedliwym niczego poza zbłądzeniem. Za swoje grzechy zostali potopieni i byli wprowadzeni w ogień i nie znaleźli poza Bogiem żadnego pomocnika.
I Noe powiedział: Panie mój, nie pozostaw na ziemi niewiernych domowników. Jeśli ty ich zostawisz, oni będą zwodzili twoje sługi i nie spłodzą nikogo innego, jak tylko występnych niewiernych. Panie mój, przebacz mi i moim rodzicom, i tym, którzy weszli do mego domu wierząc, i wierzącym mężczyznom i wierzącym kobietom. I nie powiększaj niesprawiedliwym niczego oprócz zatraty.